Jeszcze jutro i wakacje, 3 miesiące laby. Yippee! Hejka kochani, witam na kanale Pusheen Girl. Ten filmik razem z Blue, nie wiem, czy go widzicie, nagrywamy na spontanie, bo właśnie wróciłam ze szkoły. Wera, czemu i nie jesteś w mundurku? No bo ostatnio padało, no wczoraj padało i mój mundurek jest cały mokry. I jeszcze poszłam po prezent dla wychowawczyni, bo jutro mam zakończenie roku, a wy dopiero wróciliście do szkoły. Napiszcie mi w społeczności, jak długo będą trwały wasze wakacje, bo moje 3 miesiące. Wiecie co, patrzę teraz za okno i pogoda nie wakacyjna, ale mój humor dzisiaj jest ekstra. Jak widzicie tutaj torby, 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 tutaj mamy Zara, River Island, Victoria's Secret, Primark i tutaj mam jeszcze prezenty, które mogę Wam pokazać. No to dobra, jedziemy z koksem. Pierwsze dwie rzeczy to świeczki, które pachną jak piwonie. Serio, mówię Wam, to jest zapach piwonii zamknięty w świeczce. One mają dwa knoty i jedna z tych świeczek jest dla mojej wychowawczyni, bo jutro się z nią żegnam, bo wakacje, 3 miesiące, haha, za zdrowa. A drugą kupiłam jako prezent dla kogoś mi bliskiego. Kto mnie śledzi na TikToku, zna 3-letniego przystojniaka, którego też w tym roku spotkam i nie mogę się doczekać, aż go przytulę. Jak mały przystojniak, to co przystojniaki lubią? Fury, kupiłam mu dwie. To są samochodziki, jak je cofniemy do tyłu i puścimy, to one zaczynają jechać. Wiem, że ten mały przystojniak ma już 300 resoraków, ale kupiłam mu jeszcze dwa. Mały przystojniak lubi się bawić samochodzikami, a co on jeszcze lubi? Rysować! I spotkałam w Mr. Price'ie zestaw 64 Crayon Colors i to są najlepsze kredki na całym świecie. Wiecie czemu? Bo są po prostu super i pachną mua. Miałam różne kredki woskowe, ale z Crayoli są najlepsze. A z tyłu mają wbudowaną temperówkę. Tutaj mamy kolejną świeczkę i ona pachnie jak wakacje. To się nazywa Blue Java Banana. I jest taka bananowa, orzeźwiająca super combo. Pamiętam, jak był szał na TikToku, na Instagramie, na YouTubie o paletki Huda Beauty. Każdy chciał ją mieć. I zgadnijcie co, ja ją znalazłam w TK Maxie za 12 euro i nie musiałam się bić. Jeden z moich ulubionych sklepów, zgadnijcie, River Island? Nie, Zara! Kolekcja w Zarze ostatnio jest obłędna. Kupiłam ostatnio tyle fajnych rzeczy. Między innymi moje zamówienie Zary, które pokazywałam Wam w ostatnim filmie.
Piżama z Reserved i spodnie z Zary. No to dobra, wyjmijmy tą perełkę z torby. Jest to przepiękna letnia sukienka. I muszę się przyznać, że ona jest na mnie troszeczkę za duża i mówię o długości ramionczek. Sukienka jest z działu dla kobiet, rozmiar XS. Ale jest taka ładna, że ramionczka sobie po prostu skrócę. Sukienka jest za kolana, ale teraz Wam pokażę, jak wygląda z tyłu. Z tyłu jest dość mocno wycięta, ale ściąga się ją sznureczkiem. No to teraz muszę ją tylko oddać do krawcowej, żeby ją przerobiła. 2 lata temu kupiłam najpiękniejsze koturny na świecie, ale w tamtym roku się rozkleiły i musiałam je wyrzucić. I nie uwierzycie, że spotkałam prawie takie same. Tamte stare miały taką samą koturnę i też były białe, tylko że te mają wycięcia, a tamte były bardziej zabudowane. Plus tych butów z River Island to, że one mają zamki, więc nie muszę ich cały czas odpinać i zapinać. Więc wygodniej będzie się je ubierało. A teraz proszę tylko o pogodę, żebym mogła w nich chodzić i właśnie pada. Zamiast kotur będą gumiaki. A teraz najpiękniejsza, malutka sukienka dla mojej gwiazdki. Już pewnie wiecie, że ona jest dla Nadii. Sukieneczka jest z Me To You. Na szerokich ramionczkach i do niej dołączona jest opaska. Na pewno na Instagramie zobaczycie zdjęcie tego małego słodziaka. A teraz Primark, tam to dopiero było szaleństwo. Do shortów kupiłam sobie bluzeczkę koralową. Wiecie, że ten mały nicpon siedzi tutaj i czeka na torbę. Czekajcie, pokażę wam go. O! Co robisz? Co? O Jezus, jaki ty ciężki jesteś! Zero kabanosiku. Zero, słyszysz? Idź. W ostatnim filmie zapomniałam wam pokazać, że kupiłam w Reserved czarne kolarki do mojej spódniczki. Wydaje mi się, że będą na mnie troszeczkę za duże, ale muszę je najpierw spróbować, bo paczka do mnie przyszła dopiero dzisiaj. Dla mojego małego przystojniaka, strażnika samochodzików i kredek, koszulka Batman. I jak Primark, to oczywiście, że scrunchie. Kupiłam jeden zestaw 3 scrunchie za 3 euro. W Primarku mają bardzo duży wybór i cena jest fajna. Na prezent kupiłam torebkę, która mi troszeczkę przypomina moją multipochette. Ma szeroki, regulowany pasek i na łańcuszku przyczepiony mały portfelik. Muszę Wam powiedzieć, nienawidzę myć i suszyć włosów. Nienawidzę, nie lubię, to jest nudne, ale to jest must have. Są to turbany, które zakładamy na mokre włosy. Super sprawdzają się na włosach długich i krótkich. Wiecie, czemu te turbany lubię? Bo one wchłaniają bardzo dużo wody z włosów. Więc jak ja noszę ten turban i później go ściągam, to nie muszę tak długo suszyć włosów, bo nie są takie mokre. Zapomniałam o tym, kombinezonek dla Nadi z Minnie Mouse i Daisy. Dwie ostatnie rzeczy, które kupiłam w Primanii, to Mickey Mouse lunchbox takie do szkoły. Lili teraz jest na fotelu na balkonie i nie wiem, czy słyszeliście, ale ona teraz strasznie miauczy. No teraz już przestała, bo musiał tam być jakiś ptak. Lili! No to dobra, wracamy do pojemników. Góra jest <laughs> bambusowa, cześć, a dół jest szklany. Będę miała jeden do szkoły, a drugi zostanie w domu. Victoria's Secret, większość moich zakupów. Dresy ostatnio ciocia Aga pojechała sama do Primarka i zapytała się: Wera, hej, znalazłam fajne dresy, chcesz? A ja powiedziałam, nie, jest okej. I właśnie, czekajcie, wstanę. Ja teraz noszę moje dresy z Mickey i Minnie Mouse. Najpierw nie chciałam tych dresów z Mickey, powiedziałam cioci, nie, nie kupuj, mam leginsy, ale ciocia mnie nie posłuchała i kupiła, a teraz to są moje ulubione dresy. Nieźle, co? I ostatnio byliśmy w Victoria's Secret w sekcji Pink i znalazłam te przepiękne dresy. Ciocia Aga ma chyba takie tylko, że różowe? Czerwone? Już nie pamiętam. Bo ona ma bzika na punkcie sekcji Pink i w ogóle Victoria's Secret. Moje dresy są w rozmiarze XS i była promocja, więc ja i ciocia Aga wykorzystałyśmy ją. Ja kupiłam sobie jedną parę dresów, a ona sobie kupiła drugą i razem zapłaciliśmy 75 euro. I dwie ostatnie rzeczy to bistonosze, ale tego nie będę Wam już pokazywała. No to co? Ja już mam wakacje, a Wy jeszcze do szkoły musicie chodzić. No to znajdźcie chwilę i śledźcie mój kanał, bo mam bardzo dużo pomysłów na filmy i będą goście. No to lowciam, zobaczymy się wkrótce.
Count now, baby. Yeah, darling, please pull me closer. Closer. It's not over until it's.